Jeżeli chodzi o inne ulgi podatkowe, to warto zwrócić uwagę na konstrukcję tego odliczenia. Mówiliśmy do tej pory o uldze z tytułu wychowania dzieci. Jest to ulga, którą odliczamy od naszego podatku dochodowego. Ale i na takiej samej zasadzie możemy odliczać ulgę z tytułu, tak jakby ulgę odliczenie z tytułu ubezpieczenia zdrowotnego, z tytułu opłaconych przez nas samych lub w naszym imieniu przez płatnika składek zdrowotnych. One również podlegają odliczeniu od podatku. Natomiast generalną zasadą ulg podatkowych jest, że one zmniejszają naszą podstawę opodatkowania. Wpływają po prostu na tą kwotę, od której liczymy podatek. Oznacza to, że odliczamy je od dochodu. Odliczamy od dochodu ulgi na takich samych zasadach, jak funkcjonowały w latach poprzednich, jak funkcjonują już od lat. Przede wszystkim są to ulgi z tytułu dokonanych w ciągu roku darowizn. W przypadku darowizn, które są dokonywane, wpłacane na rachunek instytucji obdarowanej, możemy odliczyć kwotę faktycznie wydatkowaną na ten cel nie większą niż 6% naszego dochodu. To ograniczenie wynika wprost z przepisów ustawy. I tutaj mamy taki warunek dodatkowy, że jeżeli jest to darowizna pieniężna, bo na przykład wpłacamy na konto bankowe jakiegoś stowarzyszenia, fundacji, która realizuje określone społecznie użyteczne cele, to warunkiem ustawowym jest, że ta darowizna jest dokonana w formie bezgotówkowej. Więc nie możemy jej wpłacić do kasy fundacji, nie możemy jej wpłacić do ręki osoby na przykład upoważnionej do pozyskania takich środków pieniężnych. Tutaj decydują wyłącznie przelewy lub przekazy, przelewy bankowe, przekazy pocztowe, czyli forma bezgotówkowa. Inną formą darowizny, którą mamy już od lat i z której podatnicy korzystają, jest ulga z tytułu wydatków ponoszonych na cele rehabilitacyjne. Tutaj również taka ulga funkcjonuje od lat, natomiast ustawodawca zastrzegł ją, że ona dotyczy wyłącznie osób, które mają orzeczenie o niepełnosprawności, bądź na ich utrzymaniu są osoby, które takie orzeczenie posiadają, a te osoby sprawują nad nimi opiekę. Ulgi z tytułu wydatków rehabilitacyjnych, takie najbardziej powszechnie stosowane, no to są przede wszystkim wydatki na zakup leków, które musimy stosować na zlecenie lekarza stale lub okresowo w związku z naszą chorobą. To są wydatki z tytułu użytkowania samochodu osobowego przez osoby niepełnosprawne związane z koniecznym, niezbędnym przewozem, na przykład na zabiegi rehabilitacyjne usprawniające, wydatki związane z pobytem w sanatorium, wydatki związane z zakupem jakichś indywidualnych narzędzi, rzeczy, sprzętu niezbędnego nam w rehabilitacji i ułatwiających wykonywanie czynności życiowych. To są takie najczęściej wykorzystywane tak jakby tytuły prawne do tej ulgi o charakterze rehabilitacyjnym. No i inne ulgi, Są tak naprawdę niszowe, one związane są z bardzo specyficzną sytuacją konkretnej osoby, to jest na przykład zwrot nienależnie pobranych świadczeń w kwotach zawierających podatek dochodowy od osób fizycznych. Ale to dotyczy ściśle określonej grupy osób, które z takich świadczeń skorzystały i okazało się, że w następnym roku czy w okresie późniejszym muszą takie świadczenia zwrócić.